Jeżeli chcielibyśmy zmienić wygląd domyślny naszego projektu, musimy użyć języka CSS. Przygotowałem dla Was pusty szablon, który możecie wykorzystać. Kod z poradnika należy skopiować, a następnie wkleić do stylu naszej opowieści. Omówię teraz poszczególne elementy szablonu. Komentarze, czyli informacje dedykowane dla Was, nie mające znaczenia dla wyglądu i działania gamebooka. Możecie je pozostawić lub usunąć. TW Story odpowiada za wygląd całej strony. Tutaj będziemy stylizowali na przykład rodzaj i kolor czcionki, tło itd. TW Passage odpowiada za wygląd karteczek, w których znajduje się treść naszego projektu. Tutaj będziemy stylizowali na przykład tło, obramowanie, cień, margines wewnętrzny itd. H1 do H6 odpowiadają za wygląd nagłówków określonych poziomów. Wypisałem wszystkie poziomy nagłówków po przecinku, więc właściwości, które tutaj wypiszemy, będą dotyczyły wszystkich nagłówków. Jeżeli chcielibyście zastosować styl tylko do jednego określonego poziomu nagłówka, należy dopisać styl tylko do pojedynczego znacznika, na przykład H1. Czyli na przykład usuwamy całą resztę i stosujemy styl tylko do nagłówka pierwszego poziomu. Można również zachować styl do wszystkich nagłówków i osobno dopisać coś charakterystycznego tylko do jednego nagłówka, na przykład H1. Wygląd linku, wygląd linku po najechaniu kursorem, wygląd linku w trakcie kliknięcia, wygląd linii poziomej, czyli separatora, czyli tworu, który oddziela jedną część od drugiej części. Jak stylizować określony element? Chciałbym teraz zmienić kolor tekstu w moim projekcie. Wystarczy wprowadzić właściwość, na przykład kolor tekstu oraz wartość, na przykład czerwony. Linię kodu zawsze kończymy znakiem średnika. Przykładowe właściwości i wartości wraz z ich opisem możecie znaleźć w poradniku. Zobaczmy efekt. Sprawdźmy teraz, jak możemy wystylizować nasz projekt. Przygotowałem wcześniej karteczkę startową, w której umieściłem nagłówki pierwszego, drugiego i trzeciego poziomu, zwykły tekst oraz linki. Będziemy tego potrzebowali, aby zobaczyć rezultat naszych zmian w wyglądzie projektu. Przejdźmy do stylizacji naszego projektu.
Przy tym zadaniu możecie skorzystać z tabeli, którą dla Was przygotowałem. Zawiera ona wybrane właściwości, wartości oraz przykładowy kod w języku CSS. Wcześniej wprowadziłem odpowiednie deklaracje, czyli pary właściwość-wartość. Omówię teraz poszczególne elementy kodu. Główny kolor tekstu. Kolor tekstu dla nagłówków. Kolor tekstu dla zwykłego linku. Kolor tekstu dla linku po najechaniu kursorem. Kolor tekstu dla linku w trakcie kliknięcia. Tło całej strony. Tło pojedynczej karteczki. Obramowanie karteczki. Grubość obramowania 10 pikseli. Rodzaj linii ciągły. Kolor brązowy. Margines wewnętrzny 50 pikseli. Zobaczmy rezultat. Jak zmienić czcionkę? Przygotowałem dla Was czcionkę, czyli font, zbliżoną do tej z gry Minecraft, która jest na licencji CC, czyli możecie bez problemu wykorzystać ją we własnym projekcie. Zobaczcie, jak ją użyć. Z zakładki Narzędzia kopiujemy kod CSS, który dotyczy fontu w stylu Minecraft i wklejamy go do arkusza stylu naszego projektu. Następnie kopiujemy deklarację, dzięki której będziemy mogli zmienić czcionkę. Zmienię czcionkę nagłówków. Zobaczmy rezultat. Jak używać Google Fonts? Możemy skorzystać z dowolnej czcionki, ale należy pamiętać, że nie wszystkie posiadają polskie znaki. W celu wyświetlenia czcionek, które zawierają polskie znaki, musimy ustawić odpowiedni język.
Dzięki temu mamy większą szansę na wybranie odpowiedniej dla nas czcionki. Niestety nie wszystkie z tych czcionek będą zawierały komplet polskich znaków, na przykład może zabraknąć ż, zi, sić. W tym miejscu możemy wprowadzić własny przykładowy tekst jako próbkę. Dzięki temu upewnimy się, czy dana czcionka spełnia wszystkie nasze oczekiwania. Ta na przykład nie zawiera wszystkich polskich znaków. Możemy dodatkowo wybrać sortowanie według określonej kategorii, na przykład najbardziej popularne. Aby wybrać czcionkę, musimy na nią kliknąć lewym przyciskiem myszy. Zastanówcie się, jakich wag czcionki będziecie potrzebować. Polecam zaznaczyć 400, czyli regularną, oraz 700, czyli pogrubioną. Teraz pozostało nam skopiować odpowiedni kod i wkleić go do arkusza stylu naszego projektu w Twine. Więcej na temat stylizacji GameBooka znajdziecie w zakładce Narzędzia.